Dobry wieczór. No cóż, cięcia kosztów w klubie spowodowały, że przyjechaliśmy prosto z autokaru na mecz. Na pewno nie było to jakieś tam z naszej strony, że się poddajemy. Po prostu sytuacja zmusza do takich, a nie innych sytuacji. Co, wygraliśmy jeden punkt, który dla nas jest bardzo cenny. Na pewno chyba to jest niespodzianka. Cieszymy się z tego, że utrzymujemy w dalszym ciągu dobrą formę, którą prezentujemy już od dłuższego czasu. I co, i gramy dalej. Zdobywamy kolejne punkty, mamy jeszcze parę spotkań do końca rundy zasadniczej. Chcemy zająć jak najlepsze miejsce. I może nam się jeszcze trochę szczęścia przytrafi w tych innych dziedzinach pozasportowych. Dziękuję.
Cieszymy się ze zwycięstwa. Jest to dla nas też bardzo cenne, tak jak Marcin powiedział, wygrali tutaj punkt. My też, myślę, wygraliśmy 2 punkty. Mecz się mógł podobać i kibice, którzy przyszli na halę, na pewno obejrzeli 5 setów siatkówki. I mam nadzieję, że problemy finansowe zespołu z Warszawy się jakoś rozwiążą i będą mogli grać swobodnie. Dziękuję.
Gratulacje dla trenera i kapitana, dla całego zespołu za zwycięstwo, za ten, ale ja również muszę moim chłopakom pogratulować bardzo dobrej postawy w dzisiejszym meczu. Pomimo tego, że też mamy i trochę problemów właśnie pozasportowych, ale też fizycznych, nie mógł zagrać Damian Wojtaszek i Patryk, ale dzisiaj zmiennicy naprawdę pokazali się z bardzo dobrej strony. Mówię o tych dwóch pozycjach, bo reszta jest naprawdę też w niezłej dyspozycji. A ja mam też taką satysfakcję, że tutaj zespół z Bełchatowa musiał naprawdę wytoczyć już wszystkie swoje najlepsze działa, żeby z nami wygrać. I to też jest dla mnie taki pozytywny aspekt tego meczu. Dziękuję.
Gratulacje dla Radka za walkę i za postawę zespołu. Chyba mecz z tego typu, że obie drużyny są zadowolone i to chyba najlepiej oddaje <clears throat> klimat po spotkaniu. My rzeczywiście zaczęliśmy trochę w eksperymentalnym składzie, tak czy inaczej ja planowałem udział wszystkich zawodników w tym spotkaniu. Niemniej jednak z tego, co się cieszę, z tego, co jest chyba taką największą wartością, dzisiaj Politechnika bardzo dobrze zagrywała, mocna zagrywka, nieduża ilość błędów i to był naprawdę fajny sprawdzian dla tych zawodników naszych przyjmujących. Warto było, żeby i Bartek, i Winiar, i Zator takie zagrywki poprzyjmowali. Tego na treningach się często nie uzyska. Natomiast no, z takiego troszeczkę <clears throat> bledszego dźwięku, no to ta ilość błędów w ataku. Jednak zrobiliśmy dużą ilość błędów w ataku. Ja sobie nie przypominam, 25 oddanych punktów w ataku to jest bardzo dużo i nad tym musimy się zastanowić. Dziękuję.